Rampa, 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 rampa.
Rampa biegną.
Rampa biegną.
Ale czekajcie, bo jeden był pod drzwiami.
Jeszcze trzech.
Dwóch. Biegają, biegają B już dół.
Pod heaven.
Mogli pod heaven mogli.
Aha.
Tak, heaven.
Jest heaven.
Spokojnie, spokojnie.
Leży.
Super.
Jeszcze góra. Leży, jeszcze.
Plantuję i heaven, plantuję ostatni.
Leży.
Super, zajebiście, GG.
Nice. Kurwa, Gini, ty kurwa. Headshocie jak ci zajebie zaraz, kurwa, człowieku.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe 35% bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Pod rampą coś.
Ta wybieg. Zero ma. Dwóch. Widzę. Jeden podchodzi pod tego, pod gniazdo.
Ja dole, chodź, chodź. Jeden zeskoczył.
Wiem.
Trzy drzewo jest.
Nie wiem, czy oni... Prawo masz, Shelly.
Spokojnie. Nie prawo, tutaj jest, za tym.
Aha, on jest już w ciemni na dole. Nice.
Ej, myszka mi się wyłączyła.
No nie.
<laughs>
Myszka mi się włączyła.
Nie mogę.
Jedziesz, jedziesz.
No dobra, włączyła się.
O.
Kurwa, myszka mi się wyłączyła i chuj, czajcie to.
Jakie jaja, kurwa.
Ja dole w takiej sytuacji.
Kurnik, kurnik.
Ej, dwóch drzwi, dwóch drzwi! Wychodzą drzwi, wychodzą drzwi!
Brawo.
W lobby jest.
Weź mi jabłko.
Ej! Do rampy chyba pobiegł.
Szyby, szyby.
Mhm. Wiem, wiem, wiem. Nie, jest tutaj, do góry.
Co oni pierdolą? On do rampy pobiegł.
Nie, nie.
Szyby, szyby, kurwa, no.
Głowy.
Chłop, kurwa, ugrał 1 na 4. Co jest kurwa, z wami?
No.
Budźcie się, bo was zajebie zaraz.
A się szyby rozbił, ale...
Nie pyk.
Chyba jeszcze sobie nie trafiłem.
Prawo.
Bez flesze. W lobby jeszcze muszę.
Okej.
Po dwóch diglach jest, drzwi są po dwóch diglach.
Jest, wyszedł drzwi.
Jeszcze wyszedł drzwi. Brawo.
Drzwi i lobby.
Nice.
Leży.
Lobby, drzwi, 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 drzwi.
Leży.
Nice.
Jak ja go nie zabiłem.
Kurwa. No, budzimy się, chłopaki, kurwa.
Mraka jakiegoś.
AWP, jakąś AWP?
Dwóch, dwóch. Przy Feniksie już.
Lobby.
Nie, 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 nie. Ja patrzę, tu nic nie przeszło czerwony.
Ja mam zero, ja co?
Drzwi minus.
Śpi dwóch. Kurwa mać. Brawo. Widział ktoś, nice.
O kurwa, ty!
Nie ma kurwa miękkiej gry, cichutko.
Dał.
Grajcie, grajcie, chłopaki, to trzeba wygrać, kurwa.
Ja mam zero, ja w wentach się bawię kratem.
Nice.
Bestia kurwa z Warszawy. A dokładnie z Dębicy, kurwa.
Nie ma miękkiej gry, nie ma miękkiej gry, my friend.
Shelly Kozak, Shelly Kerry, ej się kochanie.
Chowajcie, bo ja muszę do swojego elo wrócić, kurwa, bo chłopie.
Piotr Bestia Piechowiak.
<laughs> Na tym siódmym levelu chujowo mi się gra.
Może czterech turnik, jeden skrzydło?
Bambolo zleci na pełnej rampę, a my kontakt drzwi wychodzimy.
To ja zrobię tego, Gabena, dobra? Od outside'u, nie, od outside'u.
To otwierasz skrzynki?
Kill Gabena.
Czy Glaive'a, jak on się tam nazywa? Chyba.
Hej, Bena.
Gaben. Gaben.
Gaben.
Jesteś
Walk, walk to lobby.
Dawajcie, wylećcie, ja robię zamieszanie.
Jest dwóch,
Chyba, że zabija rampę.
Dawaj, dawaj.
molują, znajdują mnie. Jeden leży, jeszcze rampa.
BS-owo. Leży.
Dwóch na mnie, dwóch na mnie, 1-0 po bani
A.
Paka.
Plantuję na
od Heavena i rampa. Czysto tu macie.
Heaven już chyba słychać było.
Może być Heaven i tu od rampy.
Tak, ja...
Jeden po bani.
Oj, wyjebał mnie.
Tak?
Nice.
I last low dostał banie.
I heaven, heaven.
Albo przebo uważaj.
Jest Heaven.
O tam. O.
Aha.
Nice. Shelly 4KS. Ej, dobra, zagraj, wyrzućcie mi smoka pod trakiem, pod lewą oponą przy aucie. Dajcie sobie jedynkę i jak będziecie szli outside, dajecie jedynkę i od połowy idziecie już na łoku. Ja dam dwójkę i trójkę i przechodzicie pod smokami do tego, do Phoenix.
No, dobra, dobra. Lobby dojechali.
Kurwa tepa, tepa was.
Lobby dojechali.
Jedźcie.
Jedź, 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 jedź! Lobby dojechali, tak, tak, tak. Jedźcie tędy od razu.
Ta.
Wenty zjechał, nie, wenty zjechał, nie idźcie, nie idźcie do
Oni wieta skoczyli.
To górę.
nie idźcie. Trzeba leży.
Górę jedziemy, to jedziemy górę.
Ja mam przejebane, bo jestem z paką, nie wiem skąd.
Już idę do ciebie, idę.
I ja też idę.
Ale mi zjebał.
Wenty zabiliście.
Nice.
Już, już.
Chodź z nami, chodź z nami.
Jeszcze chyba, a nie.
A on wenta nie wskoczył?
Bardzo możliwe.
Wszędzie może być.
Ja wychodzę górę.
Jest, drzwi! Brawo.
Ta, zagrajmy to jeszcze raz, bo oni o tym nie wiedzieli.
Ja daję jedynkę.
I walk, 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 walk.
O, kurwa, nie ma dwójki!
Na blisko tu jest typ jeden chyba. No, mówiłem, kurwa.
Zero ma... Gdzie wy jesteście?
Tak, myszko.
Leży.
Leżę.
O, rozbił smoka, góra, heaven.
Heaven, heaven.
Heaven.
Spal te wenty. I pomóż na B.
Jeden przy mnie.
Leży.
Dajesz.
Brawo.
Zero ma. Nice.
Brawo, Shelly.
Paka na krótkie i na długie.
Shelly, jesteś w stanie do góry wjechać?
O kurwa, on plantuje też.
Leży. Jeszcze jeden vent, vent, vent.
Jeszcze jeden B.
Długie idzie, długie idzie. Łapie ci Feniks, uważaj.
A.
Mam go, spokojnie.
Nie wie o was.
Dobra, win.
Złapał. Shelly.
Brawo, kurwa.
Nice.
Spokojnie! Amerykański styl, my friend!
Profesor. Scout gdzieś dwór chyba.
Leży.
Brawo.
Rampa leży.
Brawo.
Od rampy. Idę z tobą.
Chodźcie B, chodźcie B. Ja smokuję krótkie. Zajmuję długie. Zaplantować.
Szybo, szybo. Zeskoczy mu. Nice. Ładnie, Shelly.
O! Bo jebana, go kurwa jebana.
Powinniście go rozjebać ogólnie.
Musicie go rozjebać.
Dojeżdżam CT.
I myślę, że on
O.
Gdzie?
obity jest.
Przy drzwiach.
Co jest kurwa?
Słodziutki piesku, słodziutki piesek. Ze schroniska taki ładny pies. Tak cię kocham. I cię tak bym cię, ugryzłbym cię, ugryzłbym cię. Chyba cię ugryzę.
Drzwi cały czas.
Ej, panowie, dajcie mi pakę. Zaufajcie mi.
Snacksa?
Ta, jadę w wenta. Wy powinniście pod rampę iść ogólnie.
No, idziemy.
Jestem w wencie.
Patrz na Piotrek, my wychylimy razem.
Patrzę, no.
Jest, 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 rampa.
Dobra.
Rampa na rondzie?
Tak.
Tak.
Ja go bejtuję.
Nie, nie na rondzie, pod TV. Mówcie gdzie, bo kurwa też nie wiem.
No rondo by...
No jest, kurwa, no.
No przecież jest rondo, no. Było info.
Aha.
No nie, no bo powiedzieliście, że nie ma ronda, kurwa, jednak.
Nie no, ja powiedziałem.
Dobra, jeden pod heavenem.
A. Było info. Close. Brawo.
Gdzie?
Dobra, plecy. I ale odpierdalacie,
Gdzie?
Nie, bo ja patrzę waszego powa i patrzyliście pod
odpierdalacie.
Bo ja widziałem, ja go widziałem.
heavenem.
Feniks, Feniks jeden, Feniks, Feniks, Feniks,
Blisko jest chłop.
To go trzeba rozpierdolić pilnie.
Feniks jeden.
Pikujemy? Chodźcie ze smoka. 3, 2, 1.
O kurwa, tu jest jeszcze czerwona.
Leży.
Mainie jeden.
O, ja pakę mam. Pozdro.
Mainie.
Idę stąd do ciebie, chodź.
Zjechał went, zjechał went, zjechał went, zjechał went, zjechał went, zjechał went, zjechał went.
Chodź, chodź, chodź.
W środku wenta.
To macie węta.
Leży?
Nice, nice.
Plecy się, kurwa.
No brawo, bardzo dobry cover.
Brawo.
Wyjeżdżam. Vent chyba.
Smokuję lewo, smokuję lewo.
Dopalam venta.
Trzymam?
A może być B, nie?
Ej, jest!
Co?
Jest, do prawej AWP.
AWP. Kładę bipik. Nie pikujcie, panowie, 4 na 2, bez sensu im fragi oddawać.
Zero.
Nie pikujcie, pochowajcie się.
A nie mam jak, bo mnie widzi.
Fleszuję ci i uciekaj.
No i tyle.
Za WP ma 0, wiesz?
No i tyle.
Nice.
On ma za WP 0 był.
Ja go dojeżdżam górą.
Ja go idę jebnąć.
Brawo.
Uuu, ale kurwa, czapkę dostał.
A, dajcie mi łapkę.
Biorę. On tam przechodził wcześniej też tą rundę.
Tak.
Ale nie powiecie, że Shelly dał dobre info, że macie typa,
No dobre info
Lepsze
kurwa, nie?
właśnie.
info, no.
No,
Shelly, zajebiście, kurwa, brawa, ty, Shelly!
bo jakbyście tam kurwa weszli, to byłaby k***a.
No.
Kurwa, ładnie, Szeliga, ładnie, kurwa.
Afera była.
Tragedia.
<clears throat> No właśnie, tam kurwa za...
Jakby nie Szeliga, to koniec jest.
O, ale jadę! Nie, ja pompę ma.
0 ma dwór, 0 dwór.
Brawo. Wyszedł.
Cofnął do przebo. Cofnął, cofnął.
Kurnik.
Górnik wyszedł. Uważaj, Shelly.
No, wiedziałem.
Już dwóch lobby.
Dwóch lobby.
Dwóch lobby ci dojechało.
Dwóch lobby dojechało.
Patrz, jaka kurwa, ty, no jaka kurwa. Dobra, panowie, zagrajmy jeszcze raz te smoki, ten outside. Ktoś z...
A to może w następnej na fullu, co? Bo teraz eko.
Nie, nie, nie. Zielony, żółty, czyli Bambolus, Sancior i Szeliga podejdziecie rampę. Real rzuć smoka jedynkę, a Bambolus tymi wyrzuć smoka pod trakiem.
Tak.
Wyjdźcie pod rampę. Chodź, my ten outside.
Wiesz, bo on tu dojeżdża.
Real, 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 my jest outside.
A, dobra, dobra, dobra.
My fejkujemy outside.
On tu może dojeżdżać, wiesz?
Mów.
Tylko na rampie.
Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy na głośno.
Dół jest jeden. Ta, dół jest.
Przechodź.
Za smokiem jak nic. Dobra.
Heaven. Kur... Heaven i dół będziesz miał jednego. Uważaj.
Uważajcie za smokiem.
Mhm.
Jest na głęboko.
W dole jeden. Na catwalku.
Jak na moje to prawo rampa za boksem.
Dzinold musi coś zrobić, no.
Dobra, ja coś robię.
Może nie wiedzą o nim.
Nie,
Oj.
Pomóż.
teraz ja. Feniks.
Gdzie jest DZINOLD?
Feniks.
On patrzy z tronu na site na heaven.
Smacznego.
Jak to ugrasz, 1000 zł blik ci wysyłam.
Dobra, dzięki. O. O, fajnie.
XD. Patrz, jakie to są pety, kurwa.
1500, bo masz 13 HP.
Dobra. Taka szansa życiowa!
Ja dole.
Ja.
Dzinold już miał gorąco.
Typ, co pluje na pieniądze.
Nie, to przestań.
Ale nice try, nice try.
Lećcie, lećcie, lećcie.
Silo pod heaven?
Wszyscy lećcie silos, tak. A ja spróbuję zabić te drzwi tylko w pierwsze tempo.
Na outside, bambolus! Kurwa, nie słyszysz?
A no nie.
No a, żeś... Oj, przybudówka.
Przebo, przebo.
I hangar.
D.
Hangar. Hangar up.
Jeszcze na kurniku, na kurniku.
Nice.
Brawo, jeden na kurniku jeszcze.
Dwie bronie macie.
Heaven?
Brawo. Rozbieg mu Shelly.
Main i heaven.
Shelly, on wie o tobie, rozjeb go.
No kurwa, próbowałem.
A dobrze, plant jest. 1500 znowu w grze.
Dobra. Nie.
I main zero ma.
Przybo i...
Nice try.
Ja dwa razy na 1500 zł napluć.
No nie mów to, proszę cię, no.
Co za człowiek, chłopie.
Stresujesz mnie jeszcze bardziej.
Tak. Jest w sajdzie. Dobra, ja wiem, gdzie on jest.
Za silosem.
Ja wiem, zajebię go, ja go zajebię, tylko niech mi smok zniknie.
W BS-ie, w BS-ie.
Dobra, ja czekam.
Kurwa, akurat teraz!
No, chuj.
Jaki timing, ja p***le, co za śmieć. Ej, ty! Ej, bez kitu! Pomóż! Co ty, Real, robisz?
Leżę z góry.
Kurwa, cię tam nie było ze mną.
Biegłem, biegłem, biegłem. We dwóch się nie da tak szybko z skoczyć.
Gdzie wy jesteście?
Dojechał kurnik za tobą.
Ale troll poleciał, bo ma 0 HP, chłopie. No nie wiem.
Ja mnie wystraszył.
Jak ja mu dałem 52.
Uważajcie za tą czerwoną, bo tak k***a lubi tam przechodzić. I rozbijają smoka często.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma go.
Dobra, jedźmy na pełnej. A czego wy smoka jedynki nie daliście?
Aha, na CT jest. Na CT jest.
Shelly dał.
Shelly miał smoka i...
Tylko on miał.
Jedźmy.
Vent już chyba. Do dołu zszedł tam.
Krótkie.
Side jest na górze jakby. Nad wami.
Dwóch to jest. Ja pierdolę.
Ja jestem frajerem, ja jestem frajerem. Czego ja mu w głowę nie przycelowałem po prostu?
Brawo, robiłem garaż. Panowie będzie.
Ja wam mogę dać plecy.
Outside minus.
Jest.
Heaven. Ej, dojechał drzwi.
Na heaven.
Ja pierdolę.
Heavenem jeden.
Lobby, lobby.
Leży.
Brawo.
Ładnie.
Ty wchodzimy A.
Tylko heaven został.
Drzwi.
Ja robię plecy.
Drzwi.
Jeszcze drzwi.
Wyszedł, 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 przeszedł do prawej.
Zero ma. Ja.
I las drzwi.
Drzwi.
Drzwi, drzwi.
Tak.
40, spokojnie.
Za smokiem Shelly w drzwi jest.
Ma zero?
Spokojnie.
Chyba tak.
Nie wiem.
Ja nie żyję.
A drzwi jak chuj.
Stajcie. Stajcie na wencie CT był.
Lepiej się nic, po prostu nie odzywajcie się, kurwa, nie wiecie czego się.
2,20 blik, jak wygrasz.
Nie zszedł dół, mówię wam. Wiecie, że to jest kurwa i on nie zszedł dół.
Jest.
Nice.
Dobra, po tym.
O kur...
Ale da...
Po mapie ci kliknę.
Jeszcze tak się zastanowiłeś, że...
Nie, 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 bo po prostu się go tam jakby sprawdziłem, ale w głowie się go nie spodziewałem tam.
Nie, to jest też chore, że...
2,20 blika wysyłasz, k***o.
Ja dychę ci zaraz zrobię donate'a, bo podbiłem.
Wysyłam, dawaj numer.
Po meczu dycha donate leci. Brawo. No zobacz, i DZINOLD szanuje pieniądze, Bambo.
No, widzisz? Może ich troszeczkę mam.
Ale on miał łatwiej, ej, ej!
To nie musi być 2000, to musi być 10 złotych.
Ta. Może i mam troszeczkę, ale szanuję dalej.
Starczy.
Nawet 2,20 szanuję. A ty k***a, na trzy koła nacharałeś.
Nie dobra.
Kurnik coś? Kurnik zero ma.
O tak, k***a. Przybo wyszedł szeroko.
Uważajcie rampę, nikt nie patrzy.
Pomóż, k***o!
Do prawej garaż.
Drzwi do lewej. Nice.
Garaż do prawej.
O, nie zajęcie go, nie zajęcie go między tymi.
Leży. Garaż jeszcze, garaż jeszcze.
Nie, pomiędzy, tak.
Za niebieską tu.
Musicie go za***ć.
Za tym jest.
Dostawał. Heaven uważajcie, żeby wam nie piknął.
Kurwa, jak stoi to nice.
Nice.
Da się skanować.
Shelly wyszedł górę, Shelly wyszedł górę.
Skanuję? Skanować.
Ale paka.
Spalcie sobie, wjedźcie przybo, wjedźcie przybo. I spalcie sobie, zasmokujcie górę, niech ktoś, kto ma 100 HP, pójdzie po pakę.
Pakę trzeba iść.
Oni mogli skrócić, wiedzą.
Kurwa, wiedziałem, że to wyjdzie! Kurnik.
No nie, panowie, wy nie możecie, k***a.
Dwóch!
Poczekaj na mnie, idę heaven.
Ja to
O, jest już oni pakę mieli.
No.
Ale czego wy, k***a, łokujecie zamiast wszyscy razem pójść po pakę, no?
Ja nie wiem. Czemu jak sam idę po tą bombę jeszcze z 30 HP.
O, pizda.
To jest koniec.
W drzwi nie trafiłeś.
O, on mnie widzi.
Ja dole, no nie, no no nie, no no nie, no no nie, no no nie. No.
Mieliśmy wszystko.
No ale Shelly miał bombę przed sobą, to jej nie wziął.
A spierdaj, kurwa!
Ja nie spodziewałem się, że będzie czyste.
No ale przestań!
Czyste, dobra, robimy to.
Kup mu, kup mu, kup mu. Kup mu kałacha, kupcie!
Robimy to.
Gino, kup mu.
Dobra.
Ma, Shelly.
Masz, masz, chodź!
Ty, k***a.
Chodź!
Szeliga, kałach!
No chodź, no.
Ja se...
Tak masz loka tylko.
K***a, Glocka masz, kałacha weź!
Kurwa, proszę was od 20 minut. Nie możecie, nie umiecie, kurwa, żadnego,
Było cię słychać, Piotrek!
Nie
Ale cicho
kurwa.
było cię słychać, k***a.
mówiłeś, pro...
Nic.
Zamknij tam, to kurwa, graj. Po chuja gra.
Rampa jedna była.
Górnik uważaj, on gra close bardzo. Chodźcie może zestakujmy tą rampę, no.
No wiem w niego.
Jak w czterech wybiegniemy, to się nic nie stanie, nie?
No.
Chyba nie fleszuj tak.
Go, go, go.
Jest na headshocie.
Chuj mi.
Heaven.
Smokuję heaven. Chodźmy, chodźmy, chodź z bombą.
Musimy go roz... tu.
Tak.
Ja za czerwoną na rampie zostaję.
Ninja może być.
Ja nie mam smoka. Dół!
D.
Nice.
Nice.
Długie będzie.
Smokuję krótkie.
Drzwi plecy.
Długie i krótkie.
Jestem śmieciem. Drzwi.
Długie.
Dobra, już nic nie ma od rampy.
Jeszcze krótkie będzie. Paka jest na ciebie, Sancior. Nie, długie, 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 długie.
Dobra.
Nice.
Nice.
Brawo.
Nice. Bez już głupich akcji. Smoke jakiś, uważajcie.
On przy smokach strzela.
Dwa drzwi.
Bez głupich pików.
A, skana mi zajebał.
Na mnie chyba.
Pod rampą flash.
O, no.
To jest raczej fake, oni stoją na kwadracie.
Też tak myślę.
Chłop mi skana zajebał, ty.
Drzwi leża.
Nice.
Brawo.
Toka.
Ja trzymam te drzwi real.
Leży kurnik. Zaskakuje na tego. Ej, wyszedł, wyszedł!
Ja pole.
No za...
Kurwa, jaka runda, ja... XD.
A. Dobra.
<laughs> Trzech typów.
Ajajaj, ale chuj, ale chuj.
Sorry, ja mu 2 HP zostawiłem. 74 mu dałem.
Pod rampą
Kurwa nie
Mam na rampie też.
coś.
wiem, ja idę do
Masz
Ej, drzwi są
rampy.
jeszcze jednego.
rozjebane?
Flesza mam, nic nie widzę.
Ja schodzę dół, ja schodzę dół.
Kurwa no.
Dwóch, paka, paka. Idźcie w dół.
Zeszli dół.
Plecy. Dobra, wszedł do maina.
Leży.
W mainie jeden.
Drzwi.
Obity.
Kładzie default chyba. Default jest.
Wenty może być, nie?
Nice.
Mam pakę, mam pakę.
W mainie był jeden, miał 0.
Aha, co kurwa?
Rampa.
Czemu oni A patrzą?
Leży.
Wenty może być.
Bent.
Brawo.
Ładnie.
Smokuję to.
No kurwa,
Zjedź ktoś dół już.
O nie.
ja nie mogę grać.
Ej, oni... Jak kurwa on już jest heaven? No ja p***le.
No Real
O kurwa.
Musimy...
grał outside i nic nie mówi.
On z outside'a przeszedł pod heaven.
Jak nie? Mówiłem.
No, tak, mówiłeś, że gość był pod heavenem, ty na outside. To ja nie wiem, jak on to zrobił.
Ja w sekrecie byłem.
Weź przy Bambo, ja patrzę drzwi.
Leży w silo.
Brawo, Real.
Super.
Brawo, Real.
Leży jeszcze no.
Brawo.
Tyle, tyle. Już bez pików, bez pików. 5 na 3.
Drzwi ktoś otworzy.
Oj kurwa.
Drzwi!
Ja nie kumam, kurwa.
Rampa, rampa.
Wiedziałem, sprawdził mnie. Dwóch jest w kwadrat, wchodzą w górę.
Tu robię.
Na drzwi mu położył.
Nie, ty to jeba. Nie, no ale 5 na 3, kurwa, no nie możemy takich rund oddawać.
Nie widzę. Skoczy silos.
Palili kurnik.
Leży main.
Drzwi.
Super.
Kurnik może być, uwaga.
Rampa jeden.
Idę do rampy, idę do rampy.
Mam gdzieś go blisko, ja się cofam.
No.
Sorry.
Drzwi dead.
Nie mogłem inaczej, wiesz, bo ja...
Silo.
Silos.
Silo.
Do lobby.
Ta.
Bomba.
Dobra, ja nie próbuję.
Pakę wziął. Nie ma. Kurwa, nie. Nie, stoi.
Aha.
Jaka kurwa w ogóle?
Jest gdzieś drabina. Pod heavenem chyba. Na radarze widać.
Shelly.
Co? Dobra.
No kurwa, no drabina, no mówi ci.
Kurwa.
Widziałeś go na radarze sam.
Mówi mu. I paka.
Zabij pakę, leć pakę.
Brawo.
Brawo.
Ty, ale oni cię snajpują jak coś, nie? To jest niemożliwe.
No to nie, no ten ziomek w ogóle co siedział, to ja nie wiem, nie?
100%. 100%.
Pod radiem.
Jeden jest rampa.
Dwór jeszcze dwóch.
Dwóch rampa, dwóch rampa.
Dwóch dwór.
Brawo.
Jeszcze jeden rampa blisko.
Dwóch dwór było.
5 na 3, 5 na 3. Dwóch dwór mogło przejść pod heaven, czy nie? Odpuszczam wam kurnik, odpuszczam wam kurnik.
Mogli, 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 mogli.
Ja mogę mieć blisko rampę jak coś, nie? Bardzo blisko rampę mogę mieć.
Ja idę zaraz do ciebie. Odpuszczam heaven, nie mam jest heavena.
Jo.
Gdzie?
Fleszuję za ciebie. Nie widzę. Leży.
Jeden chyba.
Jeszcze. Rampa. Brawo.
Brawo.
Kurwa, 3-0 im powinniśmy zrobić, ta runda 5 na 3.
Ach.
Ja p***ole, nie.
Blisko kurnik jeden.
Bo on wie, że ja mam zero.
Sancior Bambolus i dobrze jakbyś Shelly wrócił może do nas do outside'u. Ja rozbiję drzwi, dam smoka przybo, zafleszuję wam wenta CT i wyjeżdżamy górę, a WP Real wyjdziesz z kurnika.
Wracam.
Rozbijam drzwi, daję smoka przybo, palę wenta CT i fleszuję przybo.
Idźcie, idźcie.
Wychodźcie, wychodźcie, wychodźcie.
Na kurniku.
O, pierdolę.
Wychodźcie, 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 wychodźcie.
Heaven, heaven.
Heaven macie smoka, palaka, super.
Leży, plecy, plecy, rampa.
Przy plecy złap Real. O, kurwa. Jedzie kurnik, jedzie kurnik.
Drzwi.
O ja.
Drzwi low.
Musisz im lufy rozdać. Ale kurwa tajny.
Jak późno. Jak późno.
Że ten...
To jest dziwne, chłopie, co oni grają.
No chuj! Jedźmy tą rampę, jedźmy już jak jesteśmy. Jedźmy to.
Spalone.
Nie grajcie tak, kurde, jedźcie i...
Lobby dojechał.
Dwóch, dwóch, dwóch pod heaven. Jeden ma 0 HP.
Dwóch tu jest, chodźcie tu do mnie, no kurwa. Jeden krótkie.
Nie idźcie B, nie idźcie B, nie idźcie B! Cofnijcie do A. Ja mam.
Duże i małe.
Nie ma jak co.
Szybo może być.
Ta jest przebo. I od Feniksa chyba idzie.
Czekajcie, ja zajebie.
Jeszcze jeden przybo, jeszcze jeden przybo.
Gdzie? Drzwi.
Do drzwi musiał wyjść.
Drzwi, drzwi!
Zabijam.
Nie.
Kurwa nie.
Jeszcze jeden prawo.
Jeszcze jeden.
Drzwi.
Zostawiam go.
Brawo.
Nice.
A.
Wylać.
Wyszedł. Przez smoka, przez kurnika.
Ja jestem botem, jebanym frajerem. Nice, 3 na 3.
Wenty.
Rampa jeden.
Uważaj.
Śpi.
Jeszcze jeden drzwi, jeszcze jeden długie drzwi, długie drzwi, długie drzwi.
Szyby, szyby!
Spokojnie.
Brawo.
Kurwa, z botem wygraliśmy.
Uważaj, bo on lubi tu Shelly podchodzić.
Podeszedł.
Palił.
Dwa molo w kurnik dali. I Nejda.
Leży.
Nice.
To za...
Co on kurwa zrobił?
Przechodzę.
Dojechał, rampę dojechał. Oni mają kwadrat cały. Raszujcie gdzieś.
Ja idę pod heaven.
Trafnie.
Main, main. No.
Nie schodźcie dół, nie schodźcie dół, ja pod heavenem.
Plecy możemy mieć zaraz.
Mamy czas.
Ktoś...
Jest.
Z wentami minus.
Vent TT śpi. Przy drzwiach śpi.
Tero?
Tak, Ventero śpi.
Kurnik może być?
Może.
Złap kurnik z Heavena.
Kurwa, z Feniksa wyszedł.
Feniks.
Kurnik.
Kurnik.
Tam zajebał.
Nie, ale mnie wzięli.
Ja pierdolę. Za wolno to robiliśmy wszystko.
Nie, zeszli, zeszli.
Coś rzucają rampę.
Rampa.
Jeden tylko.
Jeden.
Jadą.
Jeden dół zeszli.
Dwóch.
Rotuj już do Wenta.
Jadą, jadą.
Jeden dół jest. Uwaga, nie rotuj wenty, nie rotuj wenty, bo on trzyma wenty.
Oni zeszli już.
Jak ty ten kurnik patrzysz z góry, kurwa?
Wyszedł przez smoka, no. Oj.
Jeden od rampy.
Went leży. Dawaj.
Defuj, defuj.
Coveruj.
Brawo.
Nice.
Nice! Jaki retake.
Brawo. Zajebiście Real, ale dałeś teraz.
Pakę przerzucają na kwadracie.
Dwór, dwór.
Ro Radio. Super. I już przewaga, panowie, teraz już.
Więcej, więcej,
Rampa
Przebo, przebo!
więcej rampa.
coś, rampa. Zmolowali mnie. Do B.
Zaskoczyli. Ej, chłop plecy patrzy! Nie, no jak my taką run...
Ej! Przez smoka przebił!
Wraca górę.
Tak?
Tak, to jest paka.
Za dużo wie.
Nice, jeszcze jeden, real twoje. Uważaj heaven.
Gdzie?
Heaven, heaven, heaven.
Heaven.
Ja dole.
Ale widzisz, jak on to wie, kurwa?
Widziałem to, widziałem.
Ale mnie męczy ten mecz, kurwa, bo oni wszystko wiedzą.
Nie pikujmy drzwi, nie pikujmy drzwi.
Rampa. Już zeszli.
Jechali w dół.
Rampę pojechali.
Albo heaven.
Rampę kładą, już.
Paka był już, kurwa.
Stoi w kurniku, ja dole, co za pies.
No.
No dobra.
Jak reportuję. Nie za sniping, a kurwa coś mi śmierdzą.
Pozdro.
Nie no, ta runda. Ja tak rundę jakieś przegrywaliśmy.
Ja pierdolę.